Pani minister, kiedy rząd kupi szczepionkę przeciwko świńskiej grypie?
Jak uzyska odpowiedzi na pytanie, które z, z dużą determinacją stawia firmom farmaceutycznym, które negocjują z nami.
Negocjacje trwają.
Tak.
Mamy w Komisji Europejskiej Europejską Agencję do Spraw Leków w Londynie, która rekomenduje dopuszczenie leku do obrotu lub nie, i Komisję Europejską, która tę decyzję podejmuje w oparciu o rekomendację Europejskiej Agencji do Spraw Leków.
I pan, panie ministrze,
Czyli, i teraz powiem tak, jednym z głównych celów Unii Europejskiej jest zapewnienie, żeby leki, które są stosowane na obszarze wszystkich krajów unijnych, były bezpieczne, skuteczne i dobrej jakości. Na poziomie krajowym takie, taką funkcję pełni Urząd do Spraw Rejestracji Leków i Minister Zdrowia dla tych leków, które nie są rejestrowane w procedurze centralnej.
Powiem tak. Bardzo bym chciała rozmawiać z panem ministrem jak z partnerem, który po pierwsze posiada taką samą wiedzę i wierzę w to głęboko, jaką ja posiadam, aktualnie panujący minister. Otóż to, że rzeczywiście E M E A dopuszcza, rejestruje ten lek, nie znaczy wcale, że polski rząd podpisuje z E M E A. Skoro dopuścił ten lek, rejestrując go, to dopuścił go do wolnego obrotu. A skoro dzisiaj firma mówi, to, że został dopuszczony do wolnego obrotu, to jest jedno, a my chcemy, aby ten lek był zakupiony przez rząd. Dlaczego? Dlatego, że to rząd ma wziąć odpowiedzialność za skutki
Pani minister?
Nie.
uboczne i działania długoterminowe po tym szczepieniu.
Pani minister, ja się pytałem prawników, nie istnieje taka konstrukcja, żeby producent nie odpowiadał za lek, który dopuszcza, który wprowadza do obrotu.
No więc, no więc właśnie istnieje. Ale pytam, z kim pan... No zaraz, no właśnie, no i to jest precedens, który dziwię się, że pana nie zaniepokoił. Do tej pory tak było. Lek dopuszczony do obrotu, był dostępny, firma brała za niego odpowiedzialność. Dzisiaj w Polsce mamy zachorowania na grypę sezonową, biorąc pod uwagę rok poprzedni i jeszcze poprzedni, na poziomie pół miliona, pięćset tysięcy choruje. Na grypę świńską zachorowało w Polsce dwieście osób. dwieście, słownie. Dzisiaj jest wielkie larum.
To teraz,
proszę,
dwieście,
to, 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 to,
teraz pan, tak, teraz pan.
dwieście osób i dzisiaj determinacja z pańskiej strony i kolegów w sytuacji, w której firma mówi tak, daję wam produkt,
no ale, pani, ale pani da powiedzieć, pani
Ale już proszę, proszę.
daję, tak, ja kończę zdanie i, i pozwolę panu odpowiedzieć, daję wam produkt, czyli chcę szybkich pieniędzy, bo chcę, żeby ten produkt kupił rząd, ale jednocześnie, mimo że zapłaci ten rząd, jeszcze wziął odpowiedzialność za to, co po tej szczepionce się będzie działo.
minister, bo to, no to już słyszeliśmy, tak.
Pani i pani zastępca stworzyliście taką to sytuację, takie wrażenie, że w tych szczepionkach jest coś niebezpiecznego.
I co to ma teraz za znaczenie, czy to będzie w, ogólnie dostępne, że każdy sobie może kupić?
A kto panu powiedział, że my tę szczepionkę kupimy, jeśli nie będziemy mieli odpowiedzi na te pytania, które mają rozwiać?
Ale po co negocjacje tylko? Po co negocjacje?
Nie. No, wie pan, za chwilę ktoś by powiedział tak, no to jak nie negocjujecie, to z góry żeście założyli, że jesteście mądrzejsi od całego świata i w związku z tym nie zadajecie żadnych pytań, ale skreślacie. My nie skreślamy żadnego produktu. Obowiązkiem, nie tylko przywilejem, ale obowiązkiem ministra zdrowia jest przede wszystkim dopytać. Bo to nie pan, nie firma farmaceutyczna, nie E M E A będzie podpisywać tę umowę, w której bierze odpowiedzialność, tylko rząd. Niestety to jest zbójeckie prawo, które w tej chwili firma farmaceutyczna jedna czy druga zaproponowała w projektach umów, jest nie do przyjęcia w tej chwili.
A dlaczego zbójeckie? Dlaczego?
A...
Wyjaśnijmy tylko, dlaczego zbójeckie może.
A, no więc właśnie, no dlaczego zbójeckie? Ja, ja mam tu przed sobą pewien dokument, myślę, że dokument znany panu ministrowi Balickiemu, bo już kiedyś rząd kupował leki, to było Tamiflu, czyli kupował jako rząd. Tylko gwarantuję, i to panu ministrowi również, że ta umowa jest zupełnie inną umową niż zaproponowały w tej chwili firmy. W tej umowie odpowiedzialność bierze firma na siebie, a nie to, co w tej chwili próbuję przekazać. Dajcie nam żywą gotówkę, a odpowiedzialność weźcie na siebie. No, panie ministrze, ja jestem bardzo dumna, że pan podpisał taką umowę, a więc niech pan da mi szansę, żebym ja równie bezpieczną umowę dla Polaków podpisała po negocjacjach z firmami. Czy pan próbuje mnie wmówić i telewidzom, że firma, która do tej pory robiła badania nad danym preparatem o szczepionce, jeśli, ale chcę, pozwoli mi pan skończyć, jeśli firma, która ma dostęp do wszelkich badań i tych działań ubocznych również, albo przypuszczeń co do tych działań ubocznych, dzisiaj próbuje to ukryć i powiedzieć, słuchajcie, my wam to damy, ale za wszystko odpowiadacie wy.
Ale co wmówić? Ja nic nie próbuję, ale ja nic, nic nie chcę pani wmówić.
I za chwilę pan będzie tą osobą, która będzie atakować ministra zdrowia przy pierwszym powikłanym przypadku po tej grypie. Niestety w momencie, kiedy polityka po szczepieniu, w sytuacji, w której dzisiaj mamy bezpieczne leczenie i zapewnione leczenie odpowiednią ilością leków, które i pan zapewnił, profesjonalne oddziały zakaźne, lekarze przygotowani, Sentinel, który pozwala odróżnić w tej chwili i sprawozdawać rzetelnie.
Po grypie. Po szczepieniu. A po grypie? Znaczy nie i tylko, tylko, bo to jedyny zakup był. Ja wiem, wprowadzony był przez nas.
No dobrze, ale niech pan tego nie lekceważy.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, my, my rozmawialiśmy...
My jesteśmy dużo dalej
Pani minister.
Ale jedną rzecz panu
niż inne kraje w Europie.
Tak, proszę
redaktorowi chciałbym powiedzieć.
I pan dzisiaj próbuje wmówić, że panaceum na każde schorzenie jest szczepionka.
bardzo.
Ja panu udowadniam, że wprowadzenie dzisiaj i zakrzyczenie tego, który ma wątpliwości, szczepionki niepewnej jest większym złem dla polskich pacjentów.
No dobrze, cofnijmy
Źle by się działo, gdyby tak dobrzy ministrowie jak pan zdrowia i ministrowie, którzy będą po mnie, byli mniej dociekliwi, jeśli chodzi o zdrowie Polaków.
Ja słucham tych argumentów dzisiaj, słuchałem tych argumentów, które były przedstawione w czwartek podczas debaty sejmowej i przejrzałem internet.
Tak.
Znalazłem stronę taką Grypa sześćset sześćdziesiąt sześć, w której te wszystkie argumenty, które pani minister, a w większości pan minister Frątczak podawali, i tam jest takie podsumowanie, które może przeczytam te dwa zdania. Prosimy wszystkich naszych czytelników do zorganizowania akcji poparcia dla minister Ewy Kopacz. Jest to jedyna osoba na świecie, która zdecydowała się powiedzieć nie neofaszystowskiemu rządowi światowemu w postaci kliki bankierów i pachołków, precz z nowym porządkiem świata.
No, bez przesady.
No tak, tak to wygląda.
Ale wie pan, ja pana zalecam jako lekarz.